Hello ludziska, z tej strony Fab dwa osiem cztery, a to kolejny odcinek na moim kanale. Dzisiaj gramy w Fortnite'a, ale zanim zacznę, zostawcie łapkę w górę i suba na moim kanale. I pamiętajcie, żeby wpisać kod w sklepie Natras dwa osiem cztery z kropką na końcu. Kropka na końcu jest bardzo ważna, bo kod nie działa. Tu wam się on wyświetla, dajecie szukaj, no i jest. I co? I dzisiaj odbieramy kolejnego skina i testujemy, którym jest Kapitan Jonesy. Dobra, odbieramy wszystko i dobra, to bierzemy jego tar-, tarczę, no. Ha. Plecak, o, skina to chyba tego drugiego weźmiemy. Kapitan Jonesy maskowanie jest. A, gdzie on jest? Tu, dobra. Maskowanie, no i jest. To testujemy go już. Dobra, to lecimy. Y, może polecę na sklecone slajdy, y, bo tam jest dużo skrzynek. I może mi się uda ten prezent. O, znowu jest muzyczka w ogóle. Nie słyszałem, nie słyszałem ostatnio, że była. Ej, w ogóle ten skin wygląda fajnie nawet. O nie, zapomniałem ten lotnię mu dać. On miał lotnię w ogóle? Bo nie widziałem jakoś. A, tu w ogóle też są te prezenty. Znaczy ciasta. Dobra, to sobie wezmę je. I tu w ogóle dziesięć daje tego leczenia. Nie zauważyłem nawet ostatnio. Myślałem, że pięć normalnie daje. U! Prezenty urodzinowe. Prezenty urodzinowe, no sorry. Dobra. Ej, dobrze jest. Tylko dajcie mi tą amunicję zebrać. Rzucimy sobie tutaj. I co tu jest? O! Y, urodzinowy medalion. Regularnie otrzymujesz balony. I jeszcze pistolet monarcha epicki. Ej, fajnie. Ale serio balony? Ej, no normalnie działa. Normalnie działa. Co jest? Pamiętam, ja kiedyś używałem dużo balonów. Teraz nie, bo nie było, nie?
O! Ale super lód mi się trafił. Ej, a balon z jetpackiem? Nie! Już wiem, co się dzieje. O nie, balony znikają, gdy się jetpack użyje. No to pa. Jetpack. Chcę balony. Ale ostatnio nie znalazłem ani jednego prezentu. A teraz jeden. Ej, a mnie widać na mapie, nie? No tak. O, ale działko nie psuje balonu. Dziwne. Nie mogę trafić. Super. Dobra. O, uciekam. Czy mnie widać na mapie? Ej, nie widać, fajnie. Spoko to jest. Ale nie mogę tego się ślizgać. Bo mi wtedy zabiera. O kurde. Wtedy mi zabiera balona. Tu gdzieś jest ten typo. Dobra, idę se. O nie. Zabrał... O nie. Co jest? Jak ja poleciałem? <laughs> Nie wiem, ostatnio jakoś nie umiem trafić w opony samochodów, nie? I w ogóle, bo zauważyłem, że nie trzeba mieć na środku kilofów <laughs> dopiero, nie? Ej, przydałoby mi się pompa. O. Aha. Ej, to jest trochę słabe zrobione, bo puszczają się wszystkie balony, a nie jeden. No trudno. Muszę iść po mityki. I później jeszcze po, po pompę znaleźć. Bo nie znalazłem dalej ani jednej pompy. Znaczy pewnie gdzieś była, ale szara. Szarej nie potrzebuję pompy. Automat z pompami? Nie. Karabiny maszynowe. A, może w zrzucie będzie. Gdzie jest zrzut? Co tak daleko? Jak daleko, to dobry lód.
Co jest? Czemu typo był fioletowy sam? A jakbym wysadził mu stację? Ha. No nie, no. Próbuję tarczą... O! O! Nie. Gdzie on jest? Tu gdzieś jest. O nie. Dawaj mi ten gejzer. Dawaj, dawaj, dawaj. A nie, bo balon mi zniknie. Ale zrzut będę miał i przeżyję. Chyba że ten typo tu przyjedzie. Dobra, idealnie zdążyłem. Proszę, pompa złota. Mhm. I co jest? <laughs> Ej, na wszystkich teraz mitykach znika ta, ta... Balony znikają, więc to jest trochę słabe. Pewnie już z, z tego zabrali te mityki. Gwenpool. Więc za bardzo mi się nie opłaca. Ale może jeszcze nie. Może jeszcze nie kupili. No super, no ten typo tu jest. Ja zaznaczyłem. Mój samochodzik. Oby mnie on nie zaczął gonić z powrotem. Nie, no ktoś tu był. Ktoś tu jest. Co jest? Przed... Czemu... O! Czemu nie wziął sobie medalionu? Sorry, Gwenpool, prawie ją uderzyłem. Jest. Dziękuję. Ej, można mieć dwa te medaliony? Nie, jeden spada. Aha. Ej, ale w końcu wiadomo, do czego był czwarty medalion. Ale nie mam dalej pompy. Suweren. Dobra, lepszy suweren niż nic. Co? Co się stało? Gdzie zniknęły moje rękawice pantery? E, dobra, mam je. Nie wiem, co się stało. Chyba że po prostu nie, nie zauważyłem, że ja miałem.
Ej, nie no, ale ten skin jest super. A emotki jeszcze nie daliśmy. Ale muszę spaść. Póki nie muszę, to nie spadam. Ja se spokojnie lecę. Nic mi nie przeszkadza. O nie. Ej, dobra, jest tylko jeden medalion, więc łatwo. O nie, spadam. Dobra, musimy... No co jest? Dobra, emotkę sprawdzamy. Ej, dobra. Niezłe. Ech. Oby tu nikt nie był. Chcę przeżyć jeszcze. Nie, nie uciekniesz mi. Nie no, drzwi zamyka. Co? No co jest? Ile ona miała życia? Dobra, sobie wezmę to, tą kapsułę. O! Nie, nie. O nie. Nie no, jeszcze kolejny. Super. Nie zapowiada się dobrze. No kolejny. No nie, co? Uff. Mogłem nie atakować go. Dobra. Muszę sobie naładować pazury. Dobra, mam osiem ścian, mam osiem ścian w razie czego. I w ogóle w tym sezonie jeszcze nigdy nie byłem na rafinerii lub potwornym... Nie, dobra, na rafinerii byłem, przyznam się, było zadanie. No bo to jest tak strasznie na rogu i tu nic nie ma dosłownie. Teraz. Oprócz groszka. Nie, no ja, ja nie atakuję go. Ja się, ja się schowam się na dachu. No nie, no.
Dobra, jest. Tak, wiem, że tego się tak nie powinno używać, ale nie miałem czym innym. Nie miałem jak się wbić do boksa, nie? Czemu ja tam mam... A, dobra, bo ja tam zaznaczyłem po mityki. No nie, no tyle szansa dalej jest zwykła wyspa. Co jest? Jak to się dzieje, nie? Hop. Dobra. O, skrzynka. Może będzie lepsza pompa. Nie ma lepszej pompa. Ale jest gorszy typek. To jest najgorsze. No nie, no jeszcze ma balony. Proszę nie na... nie pompuj mi się teraz balon. Gdzie on jest? Tu. No nie. To jest ten typu z tej kapsuły cały czas. Prędzej czy później będę musiał go zlikwidować. Ała. No nie mam czym strzelać. O! Ucieka. U. Nie! Działkiem mnie zlikwidował. Nie wierzę, no. Nie działkiem, tylko tarczą. Ja jestem kapitanem, że mogę tarczą ich rozwalać. No nie no. Ach, no trudno. No ale co, to by było na tyle. Bardzo wam dziękuję za oglądanie. Skinek jest na serio, na serio super. Ale co, widzimy się w następnym odcinku. Siema!